W tym krótkim filmiku pokażę, jak upiec chleb na zakwasie, który nie wymaga wyrabiania. Tu od razu ważna uwaga, jest to chleb raczej dla osób lubiących kwaskowe chleby o wyrazistym smaku. Kolejna ważna uwaga to stan zakwasu, którego potrzebujemy dziewięćdziesiąt gramów do naszego przepisu. Żeby go wzmocnić, rano do mojego startera dodałem po pięćdziesiąt gramów mąki i wody. W ten sposób na wieczór otrzymałem już gotowy, aktywny zakwas. Spójrzmy teraz na przepis. Będziemy potrzebowali, jak mówiłem, dziewięćdziesięciu gramów aktywnego zakwasu żytniego, czterystu czterdziestu gramów mąki pszennej chlebowej, około dwieście osiemdziesiąt gramów wody i siedem osiem gramów soli. Te składniki teraz krótko mieszamy, tylko po to, żeby cała masa stała się wilgotna i w zamkniętym naczyniu odstawiamy na noc na jakieś osiem dziewięć godzin. Na drugi dzień stwierdzimy, że ciasto, które nam powstało, jest bardzo miękkie, a dzieje się tak dlatego, ponieważ miało ono wysoką hydrację. Dlatego dobrze jest je złożyć z dwa trzy razy, zanim uformujemy bochenek. Po pierwszym złożeniu odkładamy ciasto na pół godziny i po tym czasie powtarzamy tę operację. No i jak widać, ciasto staje się przez to po prostu bardziej zwarte. Teraz można już uformować chleb i odstawić go do wyrośnięcia. Po tym czasie wykładamy ciasto na blachę, nacinamy i pieczemy przez dwadzieścia minut w dwustu trzydziestu stopniach, a następnie przez kolejne dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu. Po dwudziestu minutach chleb wygląda w ten sposób. Po sumarycznie czterdziestu pięciu minutach wyjmujemy chleb z piekarnika i odstawiamy do wystygnięcia.
A tak wygląda chleb w przekroju. W podobny sposób można zrobić również chleb na drożdżach, na którym zresztą mój przepis bazuje, odpowiednio dopasowując oczywiście ilości wody i mąki.